Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Recolew. Tak, wiemy, się nazywam Recolew. Możecie zostawić subika i łapkę w górę. Już Wam na start Wam to przypominam. Już chyba wiecie, jaki będzie dzisiaj odcinek. Już widzicie z tyłu tam za mną zamek. To będzie jak dobrze zbudowałem bałwana. Tak, dzisiaj sobie wezmę bałwana. Mamy oczywiście przy sobie stoper. Oczywiście będziecie mogli go ocenić w komentarzach w skali 1 do 10. Jak dobrze mi wyszedł, czy też nie. Ja się nie obrażę, jeżeli mi da się na przykład ten, jak to się nazywa, 0 na 10, a więc no, start. Zaczynamy, mamy 10 minut. A więc czas na śnieg. Czekajcie. Aha. Śnieg. Dobra. Blok śniegu. Okej, tutaj mam tutaj dosyć dobry pomysł na bałwana, znaczy nigdy go nie robiłem, akurat słowo daję, nie kłamię. Bo nigdy nie myślałem o budowaniu bałwana. A więc no. Dobra, tutaj. Aha, dobra. Naprawię jakby co. Tutaj blok śniegu włożę. A więc jest dobrze na razie, jest dobrze. Dobra, to dajemy ten czarny, to coś czarnego, jak nie zapomniałam jak się nazywa, taki czarny beton, żeby to wyglądało jak guzik. O właśnie, o tym mówię. Najpierw zrobię taką klatkę. Mam nadzieję, że dobrze wyjdzie, a nie jakoś jak nubek. Okej. Już tutaj to robię. O, no i dobrze. Właśnie ze śniegu robimy tego bałwanka, a nie z jakiegoś białego tam betonu, bo najlepszy jest do tego śnieg. Od razu wam już to mówię. Zostało nam 7 minut i 45 sekund. A więc spoko. No jak na 3 minuty, niecałe, to dobrze nawet zrobiłem.
Mam nadzieję, że dobrze go zbuduję. Oczywiście czapeczkę i szaliczek będzie. To nie będzie żaden tam jakiś astronauta, jak to robi większość graczy. Okej. Mamy już to. I okej. Robimy to. Okej. Taki szaliczek. Sami wiecie jaki. Jak pewnie kiedy budowaliście, robiliście bałwana, to nieraz wam się zdarzało, że daliście szalik. O, akurat równo nam zostało, równiutko. I co? Tutaj to wszystko. No może być. Tutaj taki nosek. O, taki fajny bałwanek widać. Wiem, że jest ten. Pewnie się pomyślicie takie: Recolew, dlaczego akurat bałwan? Jest dopiero sierpień. Do zimy jeszcze daleko. O no właśnie, pewnie na zimie będzie jakaś inna seria z... A nie, bo na razie jest taka seria, już prowadzimy ją, jak dobrze zbudowałem. 3 kropek. O, minęło jeszcze pół z 3, zostało 5 minut. No, bo wiecie, no. Bałwanek to zawsze spoko opcja. Jakiś bałwanek zawsze w coś. Każdy przecież lubi bałwanki. Bałwanki są właśnie fajne, super. No. <laughs> Mam nadzieję, że wam się spodoba ten bałwanek. Ocencie go oczywiście w skali 1 do 10. Nie wiem, czy to wam mówiłem. Chyba tak. Ale po prostu, żebyście oceniali. Okej. O, widzicie, jaki fajny bałwanek? Tak się prezentuje. Chyba że jeszcze mu trzeba łapki dorobić. Już myślałam, że go skończyłam, ale nie. Jest jeszcze... Co jest? A. Niechcący. To niech będzie jakieś drewno. O, właściwie na przykład takie. Nie, takie jest lepsze. Dajcie suba.
Myślę, że z łapkami będzie największy problem. O, no spoko. Okej. Dobra, jest równo. I robimy kolejne pięterka. Aha. Dobra. Sprawdzę, czy jest równo. No, jak zwykle jest równo. O, myślę, że mogę mu taki uśmieszek dać. Chociaż... Aha. Myślę, że ten... Chociaż nie wiem. Spróbuję mu uszy dorobić. Dobra, tak wygląda zabawniej nawet. O, to nawet fajne jest. Chociaż wiecie co? Nie, ja wolałbym to z betonu zrobić. Jednak tak, fajniej by było z betonu. <laughs> Jak teraz śmieszny bałwan. No i widzicie, jakiego mamy bałwanka. Nie wiem, co mu tutaj dorobić. Taki tutaj uszatek tutaj widać, że jest. Nie mam pojęcia, co dalej mu zrobić. Jest trochę taki... Powinien być bardziej okrągły, że tak powiem. Może dam mu takie korzenie, które rosną. O, tutaj widać taki, że ma szpagat taki. Widać to już. Czy to jest równe? Mogę powiedzieć... Nie, to nie jest równe. Okej. Dobra, to jest trochę za długie. O kurde, już półtorej minuty zostało. A, to zdążę na luzie. A więc dobra, robimy to. No, jest dobrze, zobaczcie sami. I...
Aha, dobra, zobaczymy. Chciałbym mu taką czapeczkę dorobić, że wiecie. Nie, to wygląda strasznie. Słuchajcie, no nie mam pojęcia, co by mu to jeszcze dorobić. O, rękawiczki. O, już 40 sekund zostało. O, zobaczcie, to dosyć fajnie wygląda, że zostało 30 sekund, praktycznie już skończyliśmy. Jeżeli chcecie, możecie ocenić mojego bałwana w komentarzach, jak dobrze mi wyszedł. Według mnie taki fajny, siedzący bałwanek jest. Zostawcie subika i łapkę w górę i pamiętajcie, już mówię wam to chyba trzeci raz, żebyście ocenili w komentarzach. A ja idę montować film. No. Fajny nawet bałwanek mi wyszedł, więc się już żegnamy, a więc cześć. O, już zaczął mi tutaj dzwonić. Trzymaj. No, już mi się tutaj zaczął dzwonić, a więc ponowne pa. Ocencie go w komentarzach.